Szybciej, Ewa, wyjmuj, bo już jeść się chce.
A co, nie jadłeś nic?
No jeszcze nie, nie próbowałem, nie? Nie wiem, jak to wyszło.
Tak?
O, ale kolorek piękny, ciemno. Tak jak mówiłem, że to...
O, o, piękny. Tutaj już
No. Ale...
próbowałam, czy nie surowe, tak.
A i co, i dobrze, nie? Tutaj widzę, ukroiłeś, nie? No nie, no widzę ten. I nie czarny, a jak pięknie się udało, nie?
No zaraz tutaj.
No, jaki kolorek, tylko że to ciemno już jest.
To nic.
Już no, o zobaczcie, jaki kolorek piękny. Jak Jerzy wędzi, jaki wychodzi. Ale super.
O, o, piękne.
No, dziękuję. Ale fajne, no.
Czerwone mięsko.
Mhm.
Dobrze przyprawione. Jak? Dobrze przyprawione?
Mhm. Dobrze, ale super. Ani nie zasłona, no normalnie w ustach sama pycha się rozchodzi, nie?
A, pycha, pycha.
No dobrze, Ewunia to ten.
Bo jedziemy nad jezioro przecież.
No, jeszcze nad jezioro to szybko wyjmuj. Tylko rękawice zakładaj.
I bo już sąsiadki pojechały, a my kurde jeszcze...
No. I no.
To ile kawałków na te jezioro bierzemy?
Dwa wystarczy.
Co?
Jeden.
Jeden?
No.
A mówię jeszcze dwa.
Nie, bo tam więcej będą, to zaraz będą chcieli, nie? Po co? Jeden dla nas i...
A Jerzy?
A tak to powiemy, że nie ma.
<laughs> A co, wilki zjadą? To weźmiemy ten jeden boczuś i jedną szyneczkę.
No, ale super wyszło, no. I co tutaj?
A teraz jak...
No i goloneczka, zobaczcie, jak wyszła pięknie.
No to weźmiemy, o, goloneczkę.
Tylko mówię. No, goloneczkę można wziąć.
Weźmiemy. I to jest zaczęte mięsko.
No. Także słabo trochę widać, bo już jest ciemno, nie? Ty tak jeszcze.
No. Znaczy tego zaczętego nie, bo trochę nieładnie, ale weźmiemy goloneczkę, ten oboczuś.
No. No.
O ten o. O. Tutaj. Ten. Tam sobie to jutro zaczęte na śniadanko zjemy. No.
Także wędzenie udane. O, zobacz, no.
Tak, o tu jakie dwa boczusie piękne, albo te weźmiemy.
No, piękne, no, boczusie. O, jedzonka będzie teraz.
O,
Myślę, że przytyję znów.
tatę.
<laughs> No.
Ja to się poprawię.
Także Proszę zobaczyć, jak pięknie wygląda, jak Jerzy wędzi.
<laughs>
Także no, dzisiaj ten tutaj, bo drzewo mam jeszcze tam z jabłoni, za ten z gruszy to tam nie podkładałem, bo ciemnieje, a zaraz byście mówili, że przypalone, nie?
Od razu
Także wyszło dobrze, możecie pochwalić mnie, że dobrze robię, że smaczne. Także jak widzicie, nie? Ewa zadowolona, szczęśliwa, że z Jerzym jedziemy zaraz na jezioro, bo namiot bierzemy i na noc Ewa tak jak obiecała.
No jedziemy, bo sąsiadki pojechały, wszystko przyszykować.
No. No, no.
A my jeszcze, ale to nie tylko mięsko załadujemy i jedziemy.
Tak. No. Także widzicie, jak widzicie, to zrobione, uwędzone, także Ewcia, pozdrawiamy wszystkich. No.
Życzymy wspaniałego wieczoru, wypoczynku w niedzielę.
No. Także,
Także buźka, pa.
no pa.